Siema też, cześć, cześć, siema, siema, cześć. Eee, test mikrofonu zewnętrznego. Dzisiaj, no tak, tak sobie wieje. Jest bardzo ciepło, bardzo fajnie. Eee, I słuchajcie, przyszła już do mnie końcówka. Wczoraj mówiłem na live'ie, że jest ten, że będę ją testować. No i właśnie testuję. Mm, ogólnie dalej zakatarzony. Troszeczkę kaszelek mi się włączył. Niestety. No ale dzieciaki przyszły z tego, z przedszkola. Pierwszy dzień, tak prawdę mówiąc, już yy, katar, nie? Więc co poradzić, co poradzić. Ja już yy, katarek miałem. Znaczy nie, wróć. Mój mały miał katar, potem mój starszy syn miał katar, a na sam koniec yy, moja żonka miała katar. No i teraz mnie dopadło, nie? No i idę sobie tutaj właśnie przetestować, jak yy, sobie GoPro teraz yy, da radę z mikrofonem zewnętrznym, z takim mega kotkiem. Zaraz wam pokażę, jak ten cały setup wygląda, nie? I ten. No i zobaczycie. I, i ja sam w ogóle sprawdzę, jak to. No i zrobię małe testy, bo na, z oryginalnym GoPro mikrofonem, tym wbudowanym, jak dotykałem sobie po budowie, to niestety troszeczkę tak było słychać, takie szeleszczenie, nie? A teraz mam nadzieję, że będzie ok. No dobra, jestem, słuchajcie, na ławeczce sobie siadłem. E, no i teraz pokażę wam, jak wygląda. Cały czas dźwięk leci z mikrofonu zewnętrznego. E, no i on wygląda w ten sposób. Tu jest taki kotek na górze. Jest GoPro. O. O, tak wygląda. Tak wygląda. O, może jeszcze tak obrócę, nie? No i to jest mikrofon kierunkowy, który powoduje, że dźwięk cały czas idzie w moją stronę. No i jest taki kotek, że mam nadzieję, że tutaj będzie bardzo odszumiać, nie? No jeszcze test zrobię, bo na mikrofonie wewnętrznym, jak ja tutaj sobie, o, szurałem po gimbalu, to było słychać na GoPro takie krz. E, ostatnio na moich vlogach, jak oglądaliście może, jak jechałem autem, to po prostu jak sobie przestawiałem kamerkę, to było takie krz, no i to było właśnie szuranie. Ogólnie powiem wam, że jeżeli chodzi o GoPro, to jakość z tego aparatu Canona jest lepsza. I się zastanawiałem, żeby do tego Canona dokupić tylko obiektyw za tysiąc złotych i do niego podłączyć ten mikrofon, ale niestety ten Canon to jest Canon M sto, bardzo fajny aparat, świetnie nagrywa. Pierwsze moje vlogi nim nagrywałem, zlot garbusów nim też nagrałem. On ma tutaj takie wejścia też, ale niestety no nie, nie da się podłączyć mikrofonu zewnętrznego. No i tu jest ten problem, że tutaj ma, tu ma dwa mikrofony, I kiedy y, nagrywałem vloga pod palmiarnią, zaczął wiać wiatr, to po prostu była masakra, bo i nic nie było słychać. Z GoPro, z wewnętrznymi mikrofonami jest o tyle fajnie, y, że jak się y, nagrywa vloga, to słychać bardzo fajnie, mimo że słychać wiatr, takie to słychać, co się mówi, nie? I, i, i można to fajnie nagrać, ale minus jest taki, że czasami się przełącza, bo ona ma dwa mikrofony na mikrofon z tyłu i wtedy jest po prostu lipa straszna, kurde, ale komarów. Jest lipa straszna, yy, bo wtedy, to znaczy lipa straszna może nie, ale po prostu gorzej słychać. Słychać po prostu od tyłu, tak jakby, no i no nie jest to fajne, nie? Nie jest to fajne, więc jeżeli chodzi o nagrywanie yy, teraz przez ten mikrofon, mam nadzieję, że vlogi, o! Mam nadzieję, że będą o wiele lepsze, nie? No. GoPro z zewnętrznym mikrofonem. Dobra, nagrałem vlog. Nagrałem vloga. Wracam już. Zobaczymy, jak wyszło. Yy, ogólnie, jeżeli chodzi o szuranie yy, po tym gimbalu, to niestety, jeżeli chodzi o, o ten mikrofon, też trochę słychać. Też się przenosi ten dźwięk, bo już teraz sprawdziłem, sobie włączyłem nagranie. No ale nie jest to tak dotkliwe jak yy, wewnętrznym mikrofonem. No i ten mikrofon jest dość spory. Ja jeszcze się zastanawiałem, czy taki malutki nie kupić i nie wiem, czy nie zainwestują, tam niedużo kosztuje, bo po prostu chodzenie z tą GoPro, z tym, z tą dużą taką e, myszką, to myszka na to mówią, myszka przeciwwieczna, troszkę śmiesznie wygląda, nie? Jak sobie tak idę, vloguję, to ludzie się oglądają, patrzą, co się dzieje, nie? No ale no wiadomo, no. YouTuber, <laughs> YouTuber tak już ma, nie? <laughs> YouTuber, vloger tak już ma, że jak się pojawi gdzieś i sobie vloguje akurat w miejscu publicznym, to po prostu ludzie zwracają na to uwagę, nie? Bo to jeszcze w Polsce nie jest tak popularne. No ale dobra, okej. W każdym razie zaraz będę na kompie edytować i zobaczę, jak to wyszło. Mam nadzieję, że dobrze, bo trochę zainwestowałem w ten mikrofon, w to całe ustrojstwo. Dobra, z tej strony RizRox, do zobaczyska, cześć!